I kolejny rekord życiowy Marcin Dubicki, ale również Robert Adamowicz. No dzisiaj jest naprawdę dzień sprzyjający pod rekordy.
Both cuts are good. Congratulations! Both cuts are good.
Widziałeś kiedyś takie zawody, że tyle życiówek naraz?
Aż tyle to chyba nie widziałem. <laughs> Aż tyle to nie. No świadczy o tym, że zawodnicy są doskonale dzisiaj przygotowani.
I kolejna życiówka już bez zaskoczeń. Mateusz Kołacz debiutujący na mistrzostwach. Za chwilę to ukończy, ależ z przytupem. To będzie rekord Polski w tej konkurencji.
Jeśli się to potwierdzi, proszę Państwa, no to brawa muszą być przeogromne.
Zobacz, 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 14,44.
44!
Marcin Darga dobre mają swoje życiówki i zobacz.
Powolutku zbliżamy się do tej najważniejszej części finałowej, kiedy będziemy używać takiej naprawdę niesamowicie hałasującej piły, którą będzie
Znaczy, że jest pewniak, to znaczy, że ta deska w jego mniemaniu przynajmniej.
Polski właśnie w tej konkurencji i on już przecina ostatnią kłodę na samej górze. To będzie w okolicach również rekordu.
Potrzebujemy dopingu, proszę Państwa, gorąco.
3, 2, 1, go!
Trzecim z dorobkiem 57 punktów Marcin Dubicki.
I dorobkiem 65 punktów Michał Dubicki!
Czekaliśmy od godziny 13, na który czekaliśmy przez cały rok. Mistrzem Polski Anno Domini 2025 Stihl Timbersports jest
Szymon Grelman!
Trójki hip hip! Hip hip! Hip hip!
Muszę poprawić błędy, które dzisiaj zrobiłem, no i wystartować lepiej na Mistrzostwach Świata.
A jakie to były błędy?
W pile ręcznej odpadł mi krążek, przez co straciłem 2 sekundy. To straciłem na lokacie, jakby byłem dopiero chyba piąty, a nie drugi. I tak samo w konkurencji springboard dobrze wyciąłem kieszeń, ale za bardzo, za wysoko stałem w stosunku do kłody i ciężko mi było ją zrąbać.